Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry House Builder. Zagramy sobie dzisiaj drugą misję, bo iglo zbudowane. Mm, drugie było, o, tutaj w Afryce. Opis pracy: domek z błota, level średni. No to co, zaczynamy od razu z grubej rury. Ciekawe, co to będzie. Czy będzie cięższy od iglo? Ale myślę, że tak. Jak poziom średni. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagra. Spray na insekty. Hmm, spray na insekty i tygrys. Czyli może być ciekawie. Podnieś kamień. Dobra, podnoszę kamień. I buduję. O, zmysł budowniczego. A, i podświetla kamyki. Bajer. Coś jak ten tryb detek- detektywistyczny we Wiedźminie, Batmanie i innych takich gierkach. O, budujemy. Kamyszki. Kamienie o właściwych rozmiarach na fundament. No dobra, no to co, zbieram. To nie, to jest jakieś drzewo. Kłody. Fajna muzyczka nadal leci. Są tu jakieś, o, tu jest kamień. Nowy skill. Mm, jak to było? I. Skoczek. Dobra, odblokowuję wszystko. Wszystko na pewno się kiedyś przyda. Skoro gra kazała mi odblokować skoczka, to czuję, że będę musiał gdzieś skoczyć. Na pewno po jakieś materiały, albo nie wiem, może będę musiał uciekać przed tym tygrysem. Hmm, te kamienie się porespią. O, ale żebym zrobił jumpa. Hmm. O, tu ile kamieni.
Dobra, na razie styknie. Idę tam położyć to wszystko. Jest fundament gotowy. Podnieś siekierę. Jest, tu jest siekiera. Do palmy. Której palmy? Obojętnie? A nie, to. To jest palma. A, muszę trzymać. A, ja też teraz muszę pociąć. Kurde, ale to teraz miał lotania z tym. Normalnie symulator drwala. Wszystko zbieram, wszystko się pewnie przyda. Już są te podpowiedzi, bo bym mógł czasami zapomnieć, co się jak robi. Resztą jedną. O, się odbiła. Będzie można coś postawić z tych palm. A, panel. O, i teraz. Starczy mi tych? Starczyło chyba. A nie, jeszcze na górę. O, i brakło. dwanaście procent ogólny postęp. A jeszcze jedną zetnę, żeby na pewno nie brakło. Jak jeszcze jakieś łączenie będę musiał zrobić albo coś podobnego. Dobra, scrollem sobie zmienimy. Materiał. A, za mocno się scrollem machnęło. Nowy skill. Mm, palmiarz? Nie, to jest ekspert w palmach. Szybciej ścinać palmy. Bardzo fajnie.
Ach, i brakło mi. Jest jakaś palma. To mogę ściąć? Nie. Jest palma. <clears throat> Nie urosła jakaś palma? Zapalić, zgasić piec. A, pewnie będę jakąś glinę wypalał. Tu jest. Się schowała. Dobra, wszystko pozbierane. To wystarczy. Ostatni kawałek. Nie, jeszcze tu jakiś. Na drzwi. A, jeszcze jeden. Schowane takie. Całość zwiąż porządnie liną, aby szkielet się nie rozpadł. Linę otrzymać podczas obróbki palm na kawałki. Dobra, jest lina. Może nie wystarczy, bo trochę tych palm ściąłem. A, no tak muszę podnieść pewnie. Tu się coś pojawiło. Stelaż pod dachówki. Badyle z palm. To znowu muszę palmy ścinać. Jest już jakaś palma? Wytropiłem palmę? To też od razu. O. Palmą musiałem ścinać palmę. To nie Minecraft, <laughs> żeby tym dirtem kopać. Hmm. Tu są jeszcze jakieś palemki? Tu jest palemka. Nie wiem, jak duża jest mapa, żebym gdzieś nie wyszedł na tego tygrysa, albo na te komary, na rój komarów.
O, palemka. Jeszcze tą może wystarczy. O, tu są jeszcze dwie. Trzy nawet. Już bardziej skomplikowana budowla niż iglo. dwadzieścia cztery badyle. Dobra, może wystarczy dwadzieścia siedem badyli. Nie, braknie. Może? Nie, starczy. Teraz wiązać, tyle wiązania. Naciśnij O, aby otworzyć sklep. Ogrodzenie skłód. Roślina, drewniana barykada. Tak, ale czemu to mi wyskoczyło? Dobra, cykfuch. Heh, luks robota. Będzie się trzymać. Normalnie taki trochę nasz nowy dom. Hm. Albo ten zagraniczny odpowiednik. Yy, generalne remonty domów. <laughs> Wyrabianie błota. O! To szpachelka i co? Ziemia? To będzie pewnie ciekawe. Drewniana łopatka. No, biorę cię łopatko. Nabierz trochę gliny, piasku. Do kosza. A i co, jeszcze wody mam donieść do tego? Nice. To co, nabieram wody.
To za mało jeszcze tej wody. Coś będziesz teraz wyrabiać samo? A, mam tak klikać ręką. Hm. Dziwnie to wygląda trochę. To ile tego potrzeba tu? A, i to jest co, to jest dachówka? Nie. O panie, ja to będę robił i robił. Drewno do rozpalenia. O, ale to wykombinowali. Fajne, fajne, ale będę to robił pewnie z pół godziny, jak nie lepiej. Gdzie ja to wrzuciłem? Nie tu. <laughs> Najpierw do kształtnika. I do pieca. Ej, przecież ja robię te. Nie to robię. To jest pustak, robiłem dachówki. Jestem genialny. <laughs> Tak to robił i robił. O, dobra. Trzeba rozdać skilla. Mm. Dobra, więcej cegiełek będę robił.
Oj, to będzie zdecydowanie dłuższy odcinek. Ile tych cegiełek będę musiał mieć? Szpadelek. Woda. Teraz wodę. O, weszło. Nowy skill. Więcej błota też się przyda. O, ale cegieł mi zrobiło. No to teraz robota pójdzie. Będzie luks robota. Prawdziwy majster. Jak tyle samo będzie mi dachówek wychodzić, to będzie elegancko. dziewięćdziesiąt cztery, ile mogę mieć maksymalnie w jakimś punktu? Ło, jeszcze mogę mieć. sto trzydzieści, nie no, tych cegieł to z pięćset, z pięćset pewnie będzie potrzebnych. Jak nie więcej jeszcze. O, przeciążony. Ale jak przeciążony, to buduję. Może tą ścianę najpierw zrobię pierwszą. Żebym nie musiał tak daleko chodzić. Dobra, wracam z tego skillu od razu. Mistrz cegieł, cegieł błotnych. Hmm. O, cegła po cegle. He! Jak szybko.
Baja bongo. Kolejny skill. Osiągnięcia same wpadają. Jeszcze dwie cegiełki mi zostały. Ole, cegieł zrobił czterdzieści osiem. O panie. Coś pięknego. Oj, tam przeciążony. O, nie mogę więcej tego. Ale teraz zapierdzielam. Turbo budowniczy. Samo się teraz buduje. Jednoosobowa firma budowlana. Budowlano-remontowa. <laughs> Wykończ się z nami. Remonty i wykończenia. O, nie ma cegiełek. Nowe błotko musi być. Tutaj. O. Przeciążone, ale jako tako jeszcze chodzę. Fajnie się tak buduje. Trzymasz sobie guzik i pyk, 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 pyk. Starczy mi tych cegiełek? Nie, braknie chyba tu na ten... Na tą górę. A może będzie na styk? A, brakło. Jest, ściany są. O, i teraz wypalanie płytek, to co robiłem na początku przed tymi pustakami.
Teraz nie wiem, czy... Patrz, czy widziałem ten filmik wcześniej, ten sam? Czy po prostu nie ogarnąłem tych form różnych? Może tak być, że yy, chciałem robić nie to, co trzeba było. O, ale to wypadło tych dachówek. Wszystko wypieczone. To jest kamień. Nowy skill. Jak dachówkami też się będzie tak budowało, to będzie super. Myślę, że będzie tak samo. A, trzeba drzewa dorzucić. Ale narzucałem. O, ale wyleciało dachówek. Trzeba dorobić. Niech się pieką, jak będę da na dach kładł. A, nie trafiłem, spadło. Dobra, kładziemy dach. Pach, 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 pach. Nowy skill. Więcej dachówek. A dobra, bez full. O, ale mi narobiło dachówek. O panie. Tu mi jedna upadła. Tu do pieca. Drzewa trzeba dorzucić, opału. No fajne to wypalanie tego. Przeciążony? Dlaczego? Ta gdzie poleciała.
Dobra, trudno. Poleciała w świat. Oj, stukłem mikrofon, się drapałem po nosku. Jest nowy skill, może będę mógł tak samo jak ściany murować. Jeszcze więcej dachówek z pieca. Oj, oj, do tego był potrzebny ten skok. Żeby sobie hopsnąć na dach. Next skill. O, ciągłe układanie. O! Rapid fire. Dobra, wyciągamy z pieca. O, ale to już musi chyba starczyć. O! Ale on się zbagował. Co to było? Jest gotowy dach.
Congratulations!
Żeby dach był kompletny. O. I jest, i domek gotowy.
Outstanding!
He, pięć gwiazdek, dwadzieścia cztery minuty prawie. Ponad cztery i pół kilometra. No ładnie. Fajny domek. Szkoda tylko, że drzwi żadnych nie robiłem, ani okien. O, takie drzwi. Co to jest taki letni domek chyba. Hmm, dom traperski średni. Ale to pewnie będzie w następnym odcinku. Ta trzecia misja kolejna. Także tu na tyle. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, zostawienia łapki w górę. Do wpadania na inne moje social media, Instagramy, TikToki, Twitche. No i co, tyle. Do następnego. Bajo, papatki.